Jesteśmy na półmetku naszych spotkań roboczych w ramach Blue Baltic Community. Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest cyfrowym bliźniakom, Digital Twin. I także w ramach tego spotkania mogliśmy zaprezentować wersję beta naszej mapy dostawców offshore wind. Co to jest ta mapa? Otóż mapa ma zbierać wszystkich uczestników tego skomplikowanego procesu, jakim jest powstawanie, tworzenie morskich farm wiatrowych. I mamy nadzieję, że będą Państwo z nami współtworzyć tą mapę. Dlatego zachęcamy do wypełnienia krótkiej ankiety, która pozwoli nam w sposób dokładny sprecyzować, w których obszarach morskich farm wiatrowych Państwo działają.
Reprezentuję firmę Industria. Jest to wielobranżowe biuro architektoniczne, które wykorzystuje w swojej pracy najnowocześniejsze technologie. Mamy rozwiązania dla przemysłu, dla branży offshore również. Projektujemy także zaplecza dla branży offshore. Tak jak powiedziałem, w swojej pracy wykorzystujemy najnowocześniejsze technologie, dzięki czemu te modele, które tworzymy przy projektowaniu, również służą później użytkownikom do zarządzania obiektem w trakcie jego użytkowania. Digital Twin daje ogromne możliwości. Jest tutaj cały szereg korzyści, które płyną ze stosowania tej technologii. Zaczynając od zbierania oczywiście aktualnych i rzeczywistych danych z danego obiektu, które pozwalają nam później optymalizować produkcję, optymalizować użytkowanie. Pozwalają nam też ograniczyć ilość osób na obiekcie, gdyż możemy pewne rzeczy wyciągnąć z obiektu zdalnie, nie musimy sterować obiektem też uczestnicząc w tym osobiście.
Digital Twin jest technologią, która umożliwia nam optymalizację począwszy od procesu inwestycyjnego, aż poprzez eksploatację do decommissioningu, ewentualnie przebudowy obiektu, niezależnie od tego, czy będzie to farma wiatrowa, fotowoltaiczna, czy jakiekolwiek inne urządzenie bądź system. Myślę, że morska energetyka wiatrowa nie będzie miała prawa istnienia bez wiernego odtworzenia w wersji cyfrowej. Jak wiemy, jest to zasób, który będzie bardzo trudno dostępny. Warunki pogodowe, warunki atmosferyczne uniemożliwiają wizyty częste na obiektach. Także odwzorowanie w wirtualnej rzeczywistości pozwoli na monitorowanie, śledzenie historii, a także przewidywanie przyszłych awarii, co zminimalizuje koszt wytworzenia energii. Jeżeli chodzi o naszą firmę, aktualnie nie posiadamy zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o morską energetykę wiatrową. Wykonywaliśmy trochę obliczeń konstrukcji do morskiej energetyki wiatrowej, a także przygotowywaliśmy plany transportu i załadunku dla elementów farm wiatrowych. Natomiast ze względu na nasze doświadczenie z rynku okrętowego jesteśmy bardzo zainteresowani cyfryzacją i przedstawieniem możliwości cyfryzacji dla morskiej energetyki wiatrowej. Staramy się pomóc w przekonaniu inwestorów do tego, że warto, no i szukamy kontaktów z firmami, które byłyby zainteresowane tego typu usługami.